Witam serdecznie w podsumowaniu roku 2022 pod kątem magazynów LEGO Jurassic World. To są wszystkie numery z ubiegłego roku. Magazyny kosztowały od 14,99 na początku roku do 16,99 w ostatnim miesiącu. 16,99. Zawsze dostawaliśmy, może nie zawsze, ale często pojawiały się jakieś dodatki właśnie w postaci takiej karty, więc dodatkowy bonus dla fanów tej właśnie serii. Zobaczcie, ładnie to wygląda, spójnie, nie mamy takiej monotematyczności, tak? To znaczy, powiem tak, jest, no bo mamy tutaj jeden temat, ale nie ma tutaj takiej monotematyki jak w Lego City, gdzie mamy tylko straż pożarną i policję, no i budowlańców w zeszłym roku. Natomiast tutaj mamy jakąś kryjóweczkę, mamy dużego dinozaura T-Rexa. Naprawdę fajny konstrukt, mobilny, fajny, można go przebudować sobie, ciekawe elementy. Tak więc jest tutaj ok. Mamy pojazdy, mamy taki wodolot. No fakt, że Owen się powtarza, a już mamy go z innych zestawów w ogromnej ilości, ale to taki najmniejszy minus. Mamy quada, całkiem fajnie zaprojektowany, kolorystycznie mi się podoba, jest ok. No i z jednym z numerów wcześniejszych względem tego dostaliśmy taką przyczepkę z raptorem. Tutaj też jest fajne to, że każdy raptor jest inny w tym roku. Tak? Mamy wszystkie zielone mają inne malowania. Tak? Tutaj się schował jeszcze za Delacourtem ten raptorek. Jest ok. No i to, co mi się najbardziej tutaj spodobało, muszę sobie zrobić troszkę miejsca, to to, że dostaliśmy do Delacourta taki oto zestaw w postaci posterunku. Naprawdę dobrze on wygląda i powiem Wam, że jest nawet lepszy moim zdaniem niż ten oto zestawik za 30 zł, który był dołączony do wydania specjalnego. To jest oczywiście ok, tak, nie powiem, ale tutaj także mamy 30 elementów, tutaj mamy 32 bodajże elementy, więc za połowę ceny dostajemy taką samą ilość klocków. Jeszcze raptorek, no tutaj też jest raptorek, tak? <laughs> Dostajemy też postać, ale ten zestawik wydaje mi się znacznie ciekawszy. Tak więc no, generalnie jestem zadowolony z tej serii. Mimo że nie jestem jakimś jej wielkim fanem, no to doceniam to, co się tutaj znajduje, tak? To, co mam przed oczami. Już po roku zbierania mogę powiedzieć, że jest nieźle. Dostajemy fajne dinozaury, ciekawe, różne konstrukcje. O, tutaj na przykład inkubator jeszcze, no i też jeszcze z jednym dinozaurem. Tak więc tych raptorów mamy tutaj sporo. Raz, dwa, trzy, cztery i piąty w klatce, tak, tutaj. Tak więc ładna kolekcja, naprawdę powiem Wam. I tylko rok zbiera, no może tylko, tak, tylko nie tylko, tak? Bo to jednak trzeba troszkę tej systematyczności mieć. Zawsze gdzieś tam do kiosku się udać, jeśli nie macie prenumeraty.
<clears throat> Ale generalnie jestem na tak, jeśli chodzi o tą serię. Jestem ciekaw także Waszych opinii. Ja na pewno będę tę serię kontynuował, recenzował dla Was. I cieszę się, że kolejne podsumowanie wpada na kanał. Oczywiście kolejne będą realizowane w swoim czasie, bo nie chcę się śpieszyć z najważniejszymi, za które uważam te dotyczące Gwiezdnych Wojen i Ninjago. Dlatego postaram się je troszkę lepiej dla Was je przygotować, tak? A nie tak w jednym ujęciu, bez cięcia i tylko w takiej właśnie formie. Chciałbym to Wam lepiej zaprezentować. No chyba że wolicie taką formę, gdzie tak na gorąco pokazuję Wam i omawiam to, co widzę, żebyście mogli też zobaczyć moje emocje dotyczące właśnie tych zestawów. Chyba tyle. Dzięki Wam za oglądanie wszystkich poprzednich recenzji, nie tylko tych związanych z Jurassic World, ale i innymi magazynami. Pozdrawiam serdecznie i widzimy się na pewno już niedługo. Cześć!